Witam wszystkich, dzień dobry. Dzisiaj recenzja Yakuzy 6. No, przeszedłem parę dni temu. Można powiedzieć, że w tym momencie zakończyłem sagę Kiryu. Jeżeli nie wyjdzie siódemka, no to najprawdopodobniej wszystkie części z Kiryu skończyłem. Chociaż myślę, że na pewno wyjdzie jeszcze pełnoprawna siódemka z Kiryu. Niektórzy mówią, że Like a Dragon jest siódemką, ja się z tym nie zgadzam. Moim zdaniem to jest zwykła gra poboczna, która nie jest chyba jakoś specjalnie związana z linią główną, powiedzmy, fabularną, ale jeszcze nie grałem w Like a Dragon, także może tutaj jeszcze się wstrzymam z zdecydowaniem o tym, bo nie wiem, czy tam jest coś wspomniane o Kiryu, ale no w grze na pewno nie jesteśmy Kiryu, tak? Yakuza 6 to po Yakuzie trójce, czwórce i piątce to jest pewnego rodzaju niesamowite odświeżenie, ponieważ szóstka wyszła już na generację PlayStation 4, także porównując do trójki, czwórki, piątki, w które grałem oczywiście wcześniej, no to jest to naprawdę spory krok naprzód pod wieloma względami. Gra opowiada o kontynuacji oczywiście tego, co było w piątce. Tutaj znowu poszli w taki sposób, że oj, Kiryu musi na 3 lata zostać w więzieniu z powodów wydarzeń z piątki, dlatego że bardzo chcą, żeby kiedy wychodzi Yakuza, to żeby akcja gry miała miejsce w tym samym czasie, w którym gra wychodzi, tak? Czyli skoro Yakuza 6 wyszła w 2016 roku, no to czas akcji też ma miejsce w 2016 roku. Także pomiędzy piątką a szóstką musieli coś wymyśleć, no i Kiryu tam poszedł bodajże na 3 lata do Paki. Wychodzi oczywiście, jedzie sobie do Osaki, sprawdzić, jak tam u dzieciaków. Okazuje się, że Haruka zniknęła też 3 lata temu, nie wiadomo, co się z nią stało. Dlaczego zniknęła, a tego wam już nie powiem. To jest taki mały wstęp. Oczywiście potem Kiryu jedzie gdzie? Do Kamurocho jej szukać. Spotyka tam najpierw Date Sana, a potem spotyka Akiyamę. No i powiedzmy, że w momencie, kiedy on spotyka Akiyamę, cała akcja już się toczy dalej od tego momentu. Oczywiście wchodzą tam jakieś, powiedzmy, porachunki Yakuzy, porachunki jakichś tam triad chińskich. Powraca z drugiej części, słuchajcie, nawet mafia koreańska. I widać, że twórcy postarali się, żeby tym razem fabuła, znaczy w każdej Yakuzie ta fabuła jest ciekawa, ale jest tutaj sporo nowości, tak? To nie jest, powiedzmy, jakaś kalka poprzedniej części. Tutaj wymyślono coś, moim zdaniem, dużo bardziej sensowniejszego. Dobrze, przechodząc do gameplayu, gra to jest oczywiście bijatyka, wiadomo. Tutaj mamy znowu te statystyki, tutaj troszkę inaczej hit działa niżeli w pozostałych częściach. Zmieniono zupełnie silnik fizyczny, jest on zupełnie o wiele lepiej zrobiony, bo w poprzedniej części było tak, że często kiedy powaliliśmy przeciwnika na ziemię, nie mogliśmy nic mu praktycznie zrobić oprócz kopania go. Tutaj w tej części jest to przemyślane, no i kiedy podchodzimy do przeciwnika, który leży, no to Kiryu będzie po prostu atakować w dół, a nie tak jak debil przed siebie, jak to było w poprzednich częściach, także jest to sensowne. Zmieniono też trochę ekonomię gry, tutaj już nie będziemy mieć sytuacji, kiedy będziemy mieli milion jenów na samym końcu gry i będziemy mogli sobie kupić olbrzymią ilość staminianów, które tym razem ograniczone są tylko do 5. Mam na myśli, że jeden rodzaj staminianu możemy mieć tylko 5 w staku. Także mamy na przykład 5 staminianów Royal i więcej nie możemy mieć, co też ładnie naprawia balans gry, dlatego że w poprzednich częściach, pamiętam szczególnie dwójce, było tak, że na koniec gry tych Royalów mogliśmy sobie kupić bardzo dużo i praktycznie ciągle mogliśmy z nich korzystać. Byliśmy przez to praktycznie nieśmiertelni, co nam bardzo grę ułatwiało.
Grafika została niesamowicie ulepszona w stosunku do poprzedniej części, jest o wiele ładniejsza, świat nadal jest półotwarty, ja go tak nazywam, także możemy niby chodzić gdzie tam się chce człowiekowi, ale jednak mamy te lokacje powiedzmy ograniczone, to jest Kamurocho, głównie Kamurocho, ale też nam przyjdzie odwiedzić pewną dzielnicę w Hiroshimie. Są to obszary dosyć małe, ale właśnie przez to twórcy byli w stanie pięknie zadbać o te szczegóły. Dzielnica Kamurocho nocą jest przepiękna, mamy bardzo dużo banerów, bardzo dużo oświetlenia, naprawdę czujemy się, jakbyśmy tam byli. W tej części jest też znacznie więcej przechodniów na ulicy niżeli w poprzedniej części. To też mi się podobało w tej grze, jeżeli chodzi o przeciwników na ulicy. W poprzednich częściach zazwyczaj, kiedy przeciwnik cię dogonił, za każdym razem jakby gra nie przechodziła płynnie z poruszania się po ulicy do walki, tylko zazwyczaj była krótka scenka i wtedy dopiero to się działo. Tutaj usunięto tę scenkę, to jest znacznie bardziej płynne, to nie jest takie denerwujące, nie traci się na tym czasu, żeby za każdym razem oglądać, jak Kiryu przyjmuje gardę albo jak go tam zaczepiają, potem to gardę opuszcza. Oczywiście tutaj nie jest to jakoś niesamowicie jak płynne, ponieważ ta gra nadal działa na silniku gier poprzednich, ale jednak w ogóle nie ma żadnej scenki w momencie, kiedy ktoś nas atakuje, a po zakończeniu walki mamy tylko dwusekundową zablokowaną kamerę, żeby Kiryu po prostu opuścił gardę. Wracając jeszcze właśnie, bo ciągle mówię o Kiryu, podobało mi się w tej części to, że jest spójna, jeżeli chodzi o bohatera. Nie zrozumcie mnie źle, w Zero było świetne to, że mogliśmy grać Majimą. W czwórce mieliśmy 4 postacie, w piątce mieliśmy 5 postaci. Tutaj w szóstce skupiono się tylko na Kiryu i na nim samym. Myślę, że był to dobry ruch, faktycznie brakowało mi tutaj na przykład, strasznie mało było w tej grze Sejimy i bardzo mało było Goro Majimy, czyli dwóch moich, no Sejima może nie jest moim ulubionym bohaterem, Goro zdecydowanie jest, ich było tu mało w fabule, ale z drugiej strony fabuła w tej grze teraz jest bardziej personalna dla Kiryu, to wszystko jest bardziej osobiste. Jest tutaj obecny tryb pierwszoosobowy. Oczywiście nie mamy możliwości korzystania na przykład z niego podczas walki, ale na przykład mamy możliwość przechadzania się miastem i oglądając sobie sklepy i tak dalej. Niektórzy podkreślają, że te produkty obecne na przykład w supermarketach są faktycznie takimi, które istnieją i myślę, że Sega dostaje jakieś tam pieniążki, bo jest to pewnego rodzaju reklama do tych produktów. Przechodząc do minigierek i misji pobocznych. Gra ma dostępne wiele minigierek. Oczywiście moją ulubioną minigierką od praktycznie każdej części Yakuzy jest oczywiście karaoke. Uwielbiam karaoke, nie mam pojęcia dlaczego uwielbiam oglądać, jak te postaci śpiewają. Szkoda, że nie ma tutaj piosenki Baka Minai, która była w wielu innych częściach. No niestety nie można mieć wszystkiego. Oprócz tego mamy dostępny na przykład klub Segi, do którego możemy się udać pograć w jakieś gry. Gry są dostępne dwie. Jest Virtua Fighter 5, który właśnie możecie sobie oglądać. I ta druga gra nazywa się Puyo Puyo. To są rzeczywiste gry, które tam kiedyś wyszły na automatach, czy też potem jakieś ich porty były na konsole domowe. Puyo Puyo mi się jakoś specjalnie nie podoba, ale Virtua Fighter 5 fajnie sobie popykać, chociaż nie jestem wielkim fanem bijatyk, ale to jest fajny smaczek. Oczywiście w grze jest jeszcze wiele więcej minigierek, ale ja tam osobiście fanem nie jestem tego typu rzeczy, ale jeżeli lubisz spędzać czas na jakichś takich dodatkowych rzeczach, no to Yakuza, myślę, że każda gra z serii, no ma dosyć sporo takich fajnych smaczków dostępnych. Inna sprawa to są misje poboczne i uwaga, bo to może się wam wydawać oczywiste, ale tutaj wszystkie misje, wszystkie dialogi mają, uwaga, Dubbing japoński, bo japoński oczywiście nie ma angielskiego, ale mają dubbing. W każdej poprzedniej Yakuzie, w jaką grałem, wydaje mi się, że każdej, chyba każdej, a grałem w 0, 1, 2, 3, 4 i 5, tam misje poboczne nie miały dubbingu. Były tylko i wyłącznie czytane, co mi jakoś specjalnie nie przeszkadzało, ale no jednak jest to fajne, kiedy bohater faktycznie jak rusza tymi ustami, no to wydobywa się z tych ust jakiś to dźwięk, a nie chmurka z napisami. No dla serii jest to nieoczywiste. Przechodząc już w ogóle do samych jeszcze misji pobocznych, fajne jest to, że w dzienniku mamy je teraz odznaczone, także możemy sobie wybrać, gdzie nas powinna gra prowadzić, będziemy mieć znacznik, gdzie jest misja i tak dalej, gdzie mamy następnie iść. Misje te, zrobiłem ich kilka, są zdecydowanie lepsze według mnie niż w poprzednich częściach, być może przez to, że mają dubbing w końcu, nie wiem. Czasami są one nachalne w taki sposób, że idąc gdzieś tam po ulicy nagle ktoś nas zaczepia i na przykład musimy wejść do jakiegoś z nim pomieszczenia i tam pogadać z nim i po takiej dłuższej rozmowie dopiero mamy wybór, czy chcemy robić tę misję, czy jednak lecimy na później. Ale trafiają się fajne misje, na przykład bardzo dobrze wspominam misję, w której telefonicznie próbowano skamować Kiryu. Oczywiście Kiryu rozgryzł oszusta, no i mogliśmy dać mu oczywiście potem nauczkę. Z takich jeszcze rzeczy, które w tej grze zauważyłem. Tym razem zapis gry inaczej działa. Nie trzeba już szukać tych głupich pointów, gdzie możemy zapisać. Teraz możemy zrobić to w każdym momencie, kiedy nam się tylko zechce z opcji, tak jak być to powinno. Mamy sprint, którego nie było w trójce, czwórce i piątce, także możemy po przytrzymaniu X czy też A, ja grałem akurat na Xboxie, także w moim wypadku było to A, biegać szybciej, co też mówię nie było oczywiste dla innych części. Zmieniono trochę system walki, jest on intuicyjny faktycznie. Troszkę zmieniono tutaj fizykę, także te ciosy są inne. Dlatego, że jest to tylko jeden bohater, jest to Kiryu, dodano parę umiejętności z bohaterów innych. Mam na myśli tych, którzy występowali w czwórce i piątce. Także jest to trochę mieszane. Na przykład od Sejimy mamy to, że teraz Kiryu potrafi zrobić atak ładowany, czyli uderzając na przykład dwa szybkie ataki, kolejny po przytrzymaniu guziora będzie mocniejszy, no ale za to musimy się dłużej jakby naładować. Inna sprawa to w tej grze się zdarzają malutkie błędy, które w ogóle nie przeszkadzają w graniu. Przez całą grę przechodziłem grę chyba w około 30 godzin, czy tam trochę mniej chyba. Zdarzyło mi się ze 3 albo 4. No raczej są to takie zabawne, głupiutkie błędy w stylu o, pokonałem przeciwnika i ma śmieszny ragdoll, kręci się po prostu jak jakiś wariat na ziemi, albo wpadła mu noga w ścianę, albo takie rzeczy. Wam powiem szczerze, że tego nie zauważam, ale parę śmiesznych przypadków mam nagranych na gameplayu. Jeszcze taką jedną malutką pierdołką, która jest inaczej zrobiona niżeli w innych częściach, co akurat teraz mi się przypomniało, to jest to, że w tej grze teraz nie ma stricte apteki. W ogóle nie ma to praktycznie znaczenia na ocenę tej gry, bo teraz staminiany możemy kupić w innych miejscach. Apteka jest tylko jedna w Hiroshimie, która jest faktycznie apteką, ale na przykład w Kamurocho z jakiegoś powodu zniknął drugstore, do którego zawsze chodziłem, a że Yakuzę grałem, mówię wcześniej 6 części, to ja Kamurocho praktycznie na pamięć znam, także nie patrzyłem na mapę i będąc w Kamurocho pobiegłem tam i byłem zdziwiony, bo po prostu tego sklepu teraz nie ma. Teraz leki kupuje się w normalnych supermarketach. Co jest mimo wszystko na plus, dlatego że tych supermarketów jest więcej, no i nie musimy po prostu latać do tej jednej czy dwóch aptek, które były wcześniej dostępne, tylko mamy po prostu więcej możliwości, nie trzeba latać na drugi koniec mapy. Dobra, no i to chyba jest wszystko z tej enigmatycznej dosyć recenzji. Ja wiem, że te informacje były dosyć chaotyczne i tak dalej, ale bądźmy szczerzy, jeżeli grałeś poprzednie części, no to zagraj w szóstkę, no chłopie, no jeżeli przeszedłeś jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, to na 100% wiesz, czego się spodziewać już po Yakuzie. Ale jeżeli nie graliście w żadną Yakuzę i pytacie się mnie, czy szóstka to jest dobra gra, żeby rozpocząć przygodę z serią, odpowiem, że nie, ale nie dlatego, że to jest zła gra, bo to jest wyśmienita gra, tylko po prostu tutaj byście mieli bardzo ciężki próg wejścia, bo jednak przez te ileś tam części wcześniejszych te lore jest dosyć bardzo zbudowane, a tutaj wszystko to jest jednak kontynuacja. Także ja uważam, że jeżeli chcecie grać w Yakuzę, zagrajcie najpierw w Zero, potem zagrajcie w Yakuzę Kiwami, która jest remake'iem po prostu części pierwszej, zagrajcie w Kiwami 2, która jest akurat remake'iem części drugiej, potem zagrajcie sobie w trójkę, czwórkę, piątkę Remastered, fajna taka edycja wyszła, mam w pudełku na konsolę PlayStation 4, no i kupcie sobie szóstkę i grajcie w szóstkę. No i to tyle moim zdaniem na ten temat. Będę grał w następną grę z serii Yakuza Like a Dragon, kiedy? Nie wiem, ale jak zagram, raczej będzie recenzja. Jeszcze nadrobię wam recenzję właśnie poprzednich Yakuz, mimo wszystko. No i to tyle. Trzymajcie się.